Że moje dziewczęta nie grają w żadnych męsko-damskich duetach.
I z numerem dwadzieścia mamy samochód czerwony, dwie ławeczki i czterech siedzących. To może od razu pokażę najpierw te ławeczki. Także jedna ławka jest tutaj. Para siedzi na ławce tu przy domku niebieskim. To jest para siedząca na ławce i druga ławka jest tutaj przy stawiku, przy basenie. Przy tym stawiku, czy basen to jest. Może to być basen, stawik. Druga para siedzi tutaj. I czerwony samochodzik, czyli był czerwony samochodzik osobowy, kombik. Kółka się nie obracają, kółka są zlane razem. To jest cały taki plastyk zlany, czyli kółka się nie obracają. Taki to. Ale na makietę, na makiecie się tak nie bawi, tylko to jest taka, można powiedzieć, atrapa. Ale coś takiego właśnie jest z numerem dwadzieścia, czyli samochodzik i dwie ławeczki. Dam sobie tutaj czerwony samochodzik, to pokażę jeszcze ławeczka i tutaj ławeczka przy niebieskim domku z parą, czyli to było z numerem dwadzieścia.
Chodźmy po tańcu. Tam jest taki lokal.
A co było w gazetce, to zobaczymy.
Kto?
Budowa szkoły, część druga.
Jaki lokal? Ze świetną orkiestrą kubańską.
Tu pokazałem właśnie, jak to składane jest.
Będziemy tańczyć tango do białego rana.
Jak to.
Panie Findling, pan jest jak dynamit. Z ciebie też niezły fajerwerk.
To widzimy, jak to składać. Mniejsz, mniejsza część budynku przykleja się do tej większej części. I taki jest budynek szkoły. Mamy parowóz serii pięć typu dwa dwa zero. To widzimy go z tenderem w całości. Bardzo fajny parowóz. Irlandia. Świetny parowóz. Z Chicago do Bostonu i Nowego Jorku. Akurat amerykańskie lokomotywy mi się podobają. Mam sam amerykańskie lokomotywy.
Ahoj.
I z numerem dwadzieścia jeden będzie ten trzeci wagon osobowy, ostatni.
Dziękuję za sprawę.
No tutaj
Chciałem przyjść po chwilę z lokalem, ale na lotnisku była mgła.
jeszcze raz pokażę tą budowę tego domku. Przypomnę, że właśnie to jest ten szkoła. Ten mniejszy budynek sklejony jest do tego większego.
To zabawne, że właśnie pan z firmy Shell.
Taki daszek z werandą. Do tego doklejony, taka weranda wyszła. I to jest budynek szkoły.
Mam ją od niedawna. To eksperymentalny projekt. Trochę się nie udał. Tyłem będziemy pływać.